Chyba się zatrzymają po niego. Siema, witam was w nowym vlogu. Dziś jesteśmy znowu na stepie, pogoda dopisała. Siema mordeczki, jesteśmy dzisiaj na stepie, kończymy z tym zamularskim systemem nagrywania moich vlogów. Zostawcie sobie łapeczki, lecimy po dwa jeden jeden pięć subów i pamiętajcie o napisaniu komentarza, kiedy ma się odbyć jam. Pamiętajcie o tym, a my zaczynamy od kopania. Dobra, ogarnęliśmy lądowanie, jak widzieliście, ogarnęliśmy to, żeby było pięknie, ładnie na jam. Jest super, a wy jeszcze raz pamiętajcie o subskrypcji, bo lecimy po dwa tysiące sto piętnaście subskrybentów, wiecie, że było tako.
Damn, son.
I mały działa, wszystko działa, także my latamy, pokażę wam teraz, jak to wygląda od ściany, yo! Dobra, już trochę bez błaznowania, naprawdę napiszcie w komentarzu, kiedy byście chcieli jam, planujemy go na jakoś marzec, yy, łamane przez czerwiec, koniec maja, początek czerwca, także napiszcie w komentarzach, kiedy by wam to pasowało. Dobra, to jest dziś pierwszy ochotnik i ostatni na skakanie oprócz mnie. Jesteśmy we dwóch i latamy chillowo. I ostatnio na tej hopie, oto tutaj, wykręciłem siódemę. Także e, jeszcze nie wylądowałem. Tutaj mogę wam pokazać.
Like man's a real grinder. You done make dough, no bro. Stepped out all in designer.
Tak, nie wylądowałem tutaj, robiłem tu na twarde lądowanie, więc hardkorowo. I kto napisze w komentarzu siedemset dwadzieścia, przypinam mu serduszko. Myślę, że się opłaca. Dawaj lot. Dawaj lot. I
Man, I blow smoke like a chimney, ayy. I cannot fuck with no enemy. To me now, you fell in love.
yo.
I caught that bitch and I rebound.
Lecimy małego.
Fuck that bitch and I ski out.
Jedziesz za mną, yo.
Smoke my suit, I blow weed clouds. This gush has got me so lean now.
To mój pierwszy skok, ale się nie boję i robię sam, yo.
So much loud, I don't see droughts.
To się mówi, pierwszy raz jest najstraszniejszy.
I got so much loud, I don't see droughts. I need money, bands, chopping up, I got dusty hands.
Bez żadnych zabaw.
Don't like my life, say my life too bad.
Wpada po prostu czysty lot.
Okay, I trap, I got paper plans. I need money, bands, chopping up, I got dusty hands.
O Jezu.
Don't like my life, say my life too bad. Okay, I trap, I got paper plans.
Jest strasznie szybko!
Like man's a real grinder. You don't make dough, no, bro. Stepped out all in designer. Fill up a bat, yo, bro, pass me the lighter.
Yo.
T on my hat, T for the trap. My niggas do trap, trippity trap, feeling me? She on my lap, she feeling me?
Dobra, sprawa jest taka, że porobiłem już kilka tych trików z no footami. No foot, no foot can i nothing. Mogę już przejść do katowania Supermana, czyli do pozycji kulki, o której wspominał Szymon Godziek w swoim poradniku.
Man, I blow smoke like a chimney, ayy. I cannot fuck with no enemy. She on my lap, she feeling me? All on my dick, she feeling me?
Man, I blow smoke like a chimney, ayy. I cannot fuck like man's real grinder. You done make dough, you're a liar. No. I then man try to teach my flow. Can't do it like me, so it's minor. Ayy, pull up back, man, do mile up. Or I square at the whip, burn tire. My mum thinks I'm out here smoking.
Dobra, chyba odpuszczam tego Supermana. Próba, którą zrobiłem przed, przed chwilą, była w miarę zadowalająca i tutaj nie ma chyba tyle tego lotu, żeby tak zrobić. Trzeba go umieć najpierw.
Really doing like us a like ah, this life that I live so risky. And I dare them man try pitch me. Can't, can't know some man so bolo. Won't shack man just get fisty. Hey, pick up your fist and fist me. No, you can never do that.
Dobra, <laughs> wywaliłem się przy tej trójki, było dosyć śmiesznie. Stwierdziłem, że jak przekręcałem, to teraz nie przekręcę i nie dokręciłem. Także lecimy z jakimiś łatwiejszymi trikami, a potem coś trudniejszego.
I get the metro booming like I smoke the blend then Tuesday. Jump on the beat, it's booming like I smoke the blend then Tuesday. And she thinks it's love, I you don't make dough, no bro.
Dobra, przydałoby się coś do tego dodać.
Stepped out all in designer. Fill up a bat, yo bro, pass me the lighter. T on my hat, T on my hat, T for the trap, T for the trap.
Yo.
My niggas do trap, trippity trap, you feeling me? Feeling me? She on my lap, she feeling me? Feeling me? All on my dick, she feeling me? Feeling me? Man, I blow smoke like a chimney, ayy. I cannot fuck with no enemy. Enemy. She on my lap, she feeling me? Feeling me? All on my dick, she feeling me? Feeling me? Man, I blow smoke like a chimney, ayy. I cannot fuck with no enemy.
Fresh home now, I'm back on the block, it's back to bandos and dicing rocks. My adrenaline's high when I'm chasing ops and keeping up, hoping this pagan drops. They had me sitting in jail for what? The undies hate me, they want me to rot.
Yo.
Either way, I won't stop, I'm fresh home now, bro, whip that pot. Fresh home now, I'm back on the block, it's back to bandos and dicing rocks. My adrenaline's high when I'm chasing ops and keeping up, hoping this pagan drops.
Esa.
They had me sitting in jail for what? The undies hate me, they want me to rot.
Ale ładnie.
Either way, I won't stop, I'm fresh home now, bro, whip that pot.
I teraz w dół regular.
Bro, bro, tap me, said I swear that's her up.
Jedzie Litwa!
I back my chain out in a local shop.
Yo!
Back then I was a young G, my head was hot. Nowadays I trap, but I still ten drops. Send the young G's to go take that off.
Tylko można wsadzić.
I know niggas hate cause I'm a young boss. She's then, oh gosh, I might take her out to a classy shop. Five Z's in a week, that's four bags off.
Yo!
Done it on end, got my strip on lock.
Dobra, teraz chwilę polatałem i widzieliście, jak robiłem kilka bar spinów, a teraz popróbuję zrobić czyste beko, bo zawsze robię bardzo brzydko i mi się to nie podoba i trzeba to pokatować.
Now I put all these Barbies cat into fuck. Calling me bae, I told her good luck. Ops get chinked, then packs get bucked. Swear that's Ascad, bro, let's cut.
Bang!
Mum said I'm doing too much, the idea at the door trying to lock man up. Two, two, two phones on me trying to run it up. This pack come fat like Grace's bum. All the pagans run when the Spartans come. Serve two one one so my feet get numb. If you see A one and drop, just run.
<laughs> Dobra, myślałem, że było ładnie, ale jak zawsze nie było ładnie, bo nogi mi idą tak przy tym backflipie, a ja tak nie chcę i ja chcę zrobić bardzo ładnie w taką kulkę, więc jeszcze raz.
Chasing ops and keeping up, hoping this pagan drop. They had me sitting in jail for what? The undies hate me, they want me to rot. Either way, I won't stop. I'm fresh home now, bro. Whip that pot. Fresh home now, I'm back on the block. It's back to bandos and dicing rocks.
Dobra, ten backflip mnie w miarę zadowolił, nie było tak bardzo zrobiony w mostek, więc mi się to podobało.
My adrenaline's high when I'm chasing ops and keeping up, hoping this pagan drop. They had me sitting in jail for what?
Jeszcze pokatuję backflipa na Dirt pod Górska, wyczekujecie odcinków od nich za kilka tygodni, planujemy tam wyjechać.
The undies hate me, they want me to rot. Either way, I won't stop. I'm fresh home now, bro. Whip that pot. He's getting away, bro.
Będę katował tam między innymi tailwhipa, double backflipa i korka, także możecie się jarać już moim jaraniem.
Bang off your gun. I'll make the assist like Party sub. Way trips with packs in my bum, it'll sound too nice, but that's how it's done. Boy, you can ask D one and go work his cat to make some fun.
Dobra, było tak, to będzie tak.
Take, take this pack, you're on a try run. If you fuck up twice, then that's your job done. I know I'm the trap, just need a clean run. Induction wing, then move to B one.
Dobra, podjąłem decyzję o tym, że spróbuję sobie siódemkę jeszcze raz po ostatnich dniach. E, rozkopię sobie lądowanie i przechodzimy do katowania.
Size, you know I'm G'd up. I can fly these packs when I got my feet up. I link my skis, they might have a gleet up. Bro's moving mad, look how many he's touched. Can't lose my telly, all my weeks fucked. Can't lose my telly, all my weeks fucked.
Dobra, ja już chwilę rozkopałem to i teraz się rozgrzeję. Wy zobaczycie to na szybko, jak się rozgrzewam. I żeby mi się ta siódemka udała, zostawcie suba. Pamiętajcie, lecimy po dwa tysiące sto piętnaście subów. Yo!
If I touch this spot, I gotta clean up. First thing first, I need to re-up. Take these risks
Chamska reklama, póki Marcel nie widzi, tu jest mój Instagram, o, na tej ręce. Ha. Będzie miał co montować chłopak.
and get my peas up. Free my bro, he's a wing cleaner. This gal gotta go, she's a real diva. This gal gotta go, she's a real diva. Fresh home now, I'm back on the block. It's back to bandos and dicing rocks. My adrenaline's high when I'm chasing ops.
Dobra, ja już przestaję się kręcić, po tej siódemce mnie trochę boli noga, a nie chcę przegiąć pały, także my zawijamy na skate'a i zobaczycie, co tam będziemy robić. Yo, jesteśmy na wirtualnych streetach, takie szybkie przejście. Mieliśmy być na skejcie, ale street życiem i robię szybką akcję. Yo, kurde. Yo.
Siema, Eniu.
Fabian, pokaż nowy blacik. Bo street, wiesz, nowy blat to trzeba to uczyć.
Kurwa, jedzie ta straż miejska.
Dobrze.
Nagrałeś to?
Tak, nagrałem. Wyślij mi to na mój telefon.
Wyślesz mi na mój telefon?
Chyba się zatrzymają po niego. <laughs> Straż miejska tam jest. Yo. Yo. Yo.
Deskorolkowcy rządzą.
Dawaj w dół, w dół, w dół, w dół. Daj mu, daj mu. Yo.
Kurde.
Co mają robić?
Subskrybować, bo mamy uzbierać dwa jeden jeden pięć subów. Joda.
Yo.
Daj mu!
Ewidentnie dał!
No!
A my, ja robię teraz para.
Yo!
Na tle tego. I chcę, jak robię jedno.
Yo. Yo.
Na tle tego ratusza miejskiego zakończamy ten vlog. Także pamiętajcie o subskrypcji kanału, piszcie kiedy jam, a my słuchamy Piasty i lecimy.
Do. Do.